Jesteśmy gotowi do akcji, Ryder!
Świetnie! Zaraz wyruszamy na zimową akcję na Słonecznej Wyspie.
Śnieg na tropikalnej wyspie?
Tak, pan Porter i Alex utknęli w górach pod śniegiem. Musimy ich znaleźć i sprowadzić na dół. Robopsie, załaduj śnieżny pojazd i leć nad Słoneczną Wyspę.
Fajne buty na śnieg, dziadku! To w co się pobawimy?
Pobawimy się w wędrówkę na plażę. Tam jest dużo miejsca. Psi Patrol tam nas zauważy.
Dobrze! Ja pierwszy! Ła! Spójrz, dziadku, jadę na nartach!
Ostrożnie, Alex. O! O! Na razie, krokodylu! Alex, musimy zwolnić!
Chyba nie umiem, ale jest fajnie!
O, przed nami urwisko!
Załóż gogle! Ryder, widzę, jak porterowie zjeżdżają z góry! Ale wygląda na to, że zaraz spadną z urwiska!
Everest, pojedź na dół urwiska i zrób ze śniegu wielką poduszkę. Szybko!
Już jadę! Miękkie lądowanie w samą porę! Alex, panie Porter, nic wam nie jest?
Uff.
Ale jazda! Zrobimy to jeszcze raz? Jedźmy do patrolotu, gdzie się ogrzejecie. To był najlepszy zimowy obóz na świecie!
Bardzo wam dziękujemy, Psi Patrolu.
Nie ma sprawy, bo gdy nagle spada śnieg, wołajcie o pomoc! Oglądaj całe odcinki Psiego Patrolu na Nickelodeon!